No i siema, siema, witam was serdecznie na dzisiejszym odcinku. Z tego co się nie mylę, ten odcinek właśnie wlatuje w Wigilię po takiej dosyć, no, przerwie troszkę. Od ostatniego, od piosenki oczywiście. Ale na początku zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów z Minecrafta, mimo że się czasami mało pojawiałem. Oczywiście, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będziemy budować dom. No taki nietypowy dom, bo dla mnie nietypowy, bo nigdy nie budowałem. Taki dom w dziurze oczywiście. Ale na początek takim klimatycznym akcentem oczywiście też. No, pustynia pustynią, ale oczywiście, jak widzicie, ten odcinek wlatuje 24 grudnia. <clears throat> Ale dlaczego wtedy? Dlatego, że wtedy jest Wigilia i serdecznie składam wam życzenia wszystkiego dobrego, cieszcie się i z tego co może uda mi się, to wrzucę dwa odcinki, ale wszystkiego dobrego, powodzenia, zdrowia, szczęścia, pomyślności i przede wszystkim jedzenia. Ale oczywiście już bez przedłużania i liczę, że prezentem, dla mnie prezentem będzie wbić 20 subskrypcji i będzie to dobrze. Ale dobra, już bez przedłużania lecimy z budową. Dlatego jak widzicie, mamy tutaj troszkę drewna przygotowanego. Oczywiście craftinga nie wziąłem. Dlatego lecimy po crafting. Nie właśnie, tak bierze, ale dobra. Nie, bo crafting. Tu nie ma craftingu. Czekajcie, troszkę z gierkę tak przyciszymy, bo nie może cicho słychać, dlatego trzeba troszkę sobie gierkę przyciszyć do 50%. Nie to. Kurde. A i jak mogliście zauważyć, grał na wersji 1.18 1 Forge, czyli tu mogą być niekiedy błędy, ale ja nie narzekam na razie. Skin to jest skin, ja korzystam z tego i nagrywam oczywiście. Pierwsze, jaki jest plan na wrzutów odcinków? Dwa. Pierwszy to jest droga do kopalni. Dlatego, że go wcześniej nagrywałem, a nie mogę wrzucić, bo się godzinę niby przesłała, a zaś zawsze kiedy coś robiłem, no to nie mógł się przesłać, ale dobra. A drugi właśnie będzie ten z budowy domu, ale dobra. Co robimy? Kopiemy mniej więcej na ile? 6 kratek? Nie wiem, tak raz.
4, 5. To jest, czekaj. 3, 4, 5 i 6, jeżeli liczyć od tamtąd, no to mniej więcej do to. Jak widzicie, troszkę już wykorzystanej. A to dlatego, że wcześniej też troszkę było kopane tą dziurę, żeby wiedział, gdzie go postanowił zbudować. A, no i myślę, że właśnie, jeżeli mi się wszystko zgodnie z planów, to prawdopodobnie w nowym roku albo przed nowym rokiem jeszcze wleci oczywiście nowa seria z Minecrafta. Tylko że tym razem to nie będzie Minecraft single player, tylko Minecraft multiplayer. Czasami będę chciał przeplatać te odcinki, że raz multiplayera, raz single playera. Dlaczego tak postanowiłem? Postanowiłem tak, ponieważ jakby to wam powiedzieć, postanowiłem tak, dlatego że kuzyn to kuzyn. Czasami będziemy wtedy, czasami to oczywiście nagramy odcinek, kiedy da radę, a kuzyn no to kuzyn, czasami mu się nie chce, czasami jest zły, no to wiecie, czasami ze mną się pokłóci, to mu się potem nie chce, no i wiecie, jak to jest z kuzynami, albo z rodzeństwem, no to wiecie. Zobaczymy, ile się wyrobimy. Na pewno całego domku nie będę chciał zbudować. Chcę mniej więcej zrobić fragment, albo podzielić to na dwa odcinki. W sumie to nie jest głupi pomysł, żeby podzielić to na dwa odcinki. Dobra, dzielimy to na dwa odcinki. Teraz bardziej taki dół kopania. Teraz bardziej te fragmenty. To, co zrobimy, to zrobimy. Mniej więcej odcinek będę chciał, żeby trwał około 20 minut, 30, już tak troszkę za długo będzie, dlatego że też nie chcę głosu zbytnio nadwyrężyć. Wiecie, głos to głos, bardzo ważny jest, a też się szykują grube produkcje. Też takie już, dobra. Te grube produkcje, czyli na razie na moje możliwości, czyli właśnie piosenki się szykują bardziej. Ale dobra. Kopiemy dalej. Co jeszcze was zachęcam? Zachęcam was do pomagania oczywiście innym ludziom i zostawienia jednego talerza.
Dla wędrowca oczywiście. No i też pomagać oczywiście rodzicom. Bo pomagać jest to bardzo ważne i teraz też taka uwaga, żebyście uważali właśnie. Właśnie, żebyście uważali te święta oczywiście, żeby wam się nic nie stało. No teraz sorry za takie troszkę morałów, ale ja serio nie chcę, żeby wam się coś stało, widzowie. A większość chyba widzów znam, tak osobiście. No to wiecie, to jest o wiele ciężej, bo to będzie mi tak smutno się zrobi, jak ktoś przyjdzie na przykład ze złamaną ręką, ale w sumie to są zdalne, to w sumie mało kto włącza kamerki, no to wiecie, no to jest tak. Ale dobra. Lecimy dalej. O, dobra. Dokopaliśmy się już do takiego poziomu, co będzie trzeba było kill off. Żebym tu zniszczył. To żebym zniszczył. Teraz jest wejść to dobra. Tu też niekiedy są takie poziomy, dlatego to pomijamy. Ale dobra. Z tego co widzę, to trwa 7 minut. Około chcę tego 20 minut. Co chcę w dzisiejszym odcinku zrobić? W dzisiejszym odcinku chcę zrobić zejście. Zejście dół i oświetlić. No oczywiście podłogę, bo pierwsze co w kolejności się zajmiemy, zajmiemy się właśnie. W pierwszej kolejności zajmiemy się ścianami. Potem nie, w pierwszej kolejności zajmujemy się sufitem. W drugiej kolejności ścianami. W trzeciej kolejności właśnie podłogi, a w czwartej kolejności już ozdabiamy oczywiście nasz dom. Dobra. Mniej więcej tyle, ile zrobię, no to tyle zrobię takiej długości ten odcinek. Ale i też tutaj nie namawiajcie mnie, żebym robił też 30-minutowe, 40-minutowe. Bo to po prostu wymaga od dobry... Po prostu to wymaga od mojego farta, jak ja to zrobię, ale dobra. Lecimy. I prawdopodobnie według moich planów to jest już chyba ostatni odcinek na tych szumach. Pewnie słyszycie jakieś szumy oczywiście gdzie, kiedy, ale to jest ostatni odcinek na tych szumach. Ale w sumie skoro mamy, trzeba to podzielić, trzeba zrobić tak, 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 piaskowiec idzie tu. Dobra.
Trzeba to podzielić, żeby łatwiej by było, bo tam gdzie mamy kobla, no to będę chciał zatkać. Albo w sumie zostawmy to, piaskowiec też się przyda do jakiejś budowli oczywiście. Na przykład do piramidy, której może będę chciał zbudować, w której będę trzymał oczywiście swoje surowce, ale zobaczymy to już w przyszłości. Na razie nic nie planuję budować. No oczywiście pierwszym planem to jest dom, żeby zbudować, bo nie będę mieszkał z wieśniakami oczywiście. Ale dobra. Mamy dół, zajęło mi to niecałe 9 minut od początku odcinka, no to zajęło mi to 9 minut. Teraz co robimy? W tej kolejności robimy, przyda się tu drabinka, dlatego tego trzeba zrobić coś takiego, żeby było tutaj takie zejście. Lecimy chyba po patyki, mimo że ja mam to drewno, to wykorzystamy tamto drewno. Tylko ja coś nie przeliczyłem, dobra. To pierwsze co będę chciał przeliczyć, ile jest potrzebnych patyków. Liczę, że wyjdzie około 9 drabinek. Około 9 drabinek, bo to chyba z jednej ile wychodzi. Nie wiem, mam jakieś patyki? Nie mam jakichś patyków, zajebiście. Okej, dobra. To idziemy popatrzeć. Nie wiem. Oj, dobra. Idziemy. Dobra, pierwsze co to ja chcę sobie policzyć. Dobra, to sobie zejdziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, no dobra, tak zrobimy. Tak jest łatwiej i teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 drabinek. Dobra, to robimy 7 drabinek. Z jednej wychodzą 3, no to robimy raz. A, zajebiście, jest starczy, dobra. To zróbmy pierwsze 6. Te 6 postawmy tu. Od dołu idźmy. A nie, w sumie starczy, bo tu będzie trapdoor. W sumie będzie, dobra. Co dalej? W dalszej kolejności. Co ja robię? Tutaj odkładam niepotrzebne rzeczy. Piasek osobno. A piaskowiec osobno.
Dobra, tu co mamy? Tutaj szkło. Dobra, szkło jest. Co teraz robimy? Teraz idziemy po pochodnie. Z tego co pamiętam, to ja miałem albo tu u góry, albo w tej skrzynce pochodnie. W tej, dobra. To bierzemy tyle pochodni. Idziemy oświetlać teraz. Potem... Shit. Potem robimy trapdoor. Dobra. W każdym rogu tutaj przyda się jedna pochodnia. Zrobimy tak, żeby w każdym rogu była jedna pochodnia. Ok. Pewnie się zapytaliście, dlaczego ja nie buduję. Dlatego, że ja gram tutaj na pokojowym. Ale odpalę sobie normal. Ale dobra. Co robimy teraz? Tu stawiamy pół bloki. Tak, czyli z czego ja chcę sufit? Tego, że właśnie nie przemyślał, z czego chcę sufit. Sufit, moi drodzy, będzie najrozsądniej zrobić z brzozy. Z tego będzie podłoga, a z tego będzie ścianę. No. Moi drodzy państwo, nie. Przeróbmy połowę no. Będą dwa staki. Dobra. Mamy 60, wątpię, żeby te 60 starczyło naokoło. Bo to robimy tylko naokoło. Ale jak już, no to... Jak już, to najwyżej będzie bardziej ozdobione. A nie, akację wykorzystałem do czegoś innego. Shit. Albo nie, pół bloki wykorzystam, a brzozę wykorzystujemy do sufitu, jak i do drugiego planu. Który prawdopodobnie będzie robiony w następnym odcinku, w drugiej części budowy domku. To z tego co się nie mylę, to nazwiemy budowa domku część pierwsza. Właśnie dlatego wcześniej sobie wrzuciłem do przepalania szkło, dlatego że w tym miejscu będzie ciągle szkło szło. Dlatego tutaj będzie trzeba było jeszcze o jedną kratkę dodać. Niżej oczywiście. Będzie trzeba było zrobić taki półblok, jak będzie trzeba było zrobić blok jak tam. Dobra. 32 na połowę.
Tego oczywiście nie wykorzystujemy. O kurde. Dobra. O shit. Tego za dużo. Teraz pójdę za chwilę spać, dlatego że się noc robi. A wiecie, co jeszcze wam pokażę? Pokażę wam jeszcze jedną rzecz, który ja mam dzień, bo sam w ogóle nie wiem, który ja mam dzień. Tamten odcinek ten odcinek miałem zaczynać w kopalni, ale zaczynam stąd. Że się w kopalni robiło niebezpiecznie. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Znowu, jak wiecie, rodzeństwo, no to wiecie. Dobra. Co teraz? Teraz robimy, żeby szkło. Mamy 64, bo to wszędzie dajemy szkło. Z tego co że oglądam ten poradnik, no to wszędzie ma być szkło oczywiście. Dobra. Co w tym odcinku będę chciał jeszcze zrobić? W tym odcinku chcę zrobić cały sufit. W następnym odcinku to... O, ale żebym się wystraszył. Żeby mi teraz jak gdzieś creeper nie wyskoczył, ale dobra. No i niestety, ale to już prawie ten odcinek dobiega końca. Ale co jeszcze wam pokażę? Oczywiście statystyki. Szkło zostaje. Dobra, pokazuję wam statystyki właśnie moje. Dni mamy dokładnie 13 na tym świecie przeżyliśmy, ale dobra. Co jeszcze robimy? Dajemy tutaj trapdoor. Dalej, co robimy? To zostawiamy to, bo to jest sufit oczywiście. Ściany robimy akacjowe, podłogę robimy dębową i tutaj jeszcze będą takie, powiedzmy, że takie coś w rodzaju Takie dziury, powiedzmy, ale dobra. Co robimy? Zróbmy trapdoor też z brzozy. Trapdoor się bodajże robiło tak. Tak, mamy dwa trapdory. Jeden wykorzystujemy. Ale chyba źle go postawiłem. Nie, tak nie chcę, żeby się otwierał. Da się tak zrobić, żeby on się tu otwierał? Ale nie, zrobimy to w przeciwną stronę. Dobra, robimy to teraz w przeciwną stronę. Dobra, tak. Dobra. No i oczywiście tym akcentem kończę odcinek. Za mną pierwsza część domku, początkowa faza. Dlatego jutro was w kolejnym odcinku zapraszam, będziemy kontynuować, robimy drugą część. Chyba na trzy części tego, ale chyba podzielimy, tak, na trzy części to dzielimy, zależy, jak to mi wszystko powychodzi, ale dlatego ja się z wami żegnam. Pamiętajcie jeszcze raz, składam wam wszystkiego dobrego, w gronie rodziny oczywiście, i dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego razu. Naura.